Witamy wszystkich po przerwie. Zapraszamy już powoli na kolejny panel, tym razem prelekcja Internacjonalizacja przedsiębiorstw w dobie pandemii, plany na przyszłość. Podczas tej prelekcji zostanie przedstawiony aspekt wpływu pandemii na obszar internacjonalizacji. Pani minister postara się również przybliżyć plany wsparcia przedsiębiorstw w omawianym zakresie w kontekście nowego rozdania finansowego na lata 2021-2027. Kropką nad i będzie odpowiedź na pytanie, czy pandemia już zmieniła nasz kierunek wsparcia w tym obszarze. Bardzo serdecznie witamy panią prelegent, panią Małgorzatę Jarosińską-Jedynak, pani minister funduszy i polityki regionalnej. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Oddajemy pani głos.
To co, możemy startować.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, na wstępie przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie do udziału w konferencji, która porusza bardzo ważne aspekty, aspekty biznesowe w tych nowych, trudnych warunkach, jakie niestety stworzyła nam ogólnoświatowa pandemia. To trudny czas dla nas wszystkich, a obecnie wszelkie siły poświęcone są niwelowaniu skutków pandemii COVID-19, co jest rzeczywiście dużym wyzwaniem zarówno tym społecznym, jak i tym gospodarczym. Od przedsiębiorstw sytuacja ta wymagała przede wszystkim szybkiej reakcji i przystosowania się do zmieniających realiów prowadzenia biznesu. Podczas mojego dzisiejszego wystąpienia chciałabym się skupić na tym obszarze internacjonalizacji, czyli tym, z czym musi zmierzyć się dzisiaj sektor przedsiębiorczości i jakie widzimy trendy na przyszłość. Koronawirus przeorientował sposób organizacji i kierunki globalnej wymiany towarów i usług. W dobie pandemii należy koncentrować się bowiem na poszukiwaniu kontrahentów, ale też i kooperantów w związku ze skracaniem łańcuchów dostaw. Co prawda doświadczenia z poprzednich kryzysów podpowiadają, że po pierwszym szoku handel międzynarodowy wraca na swoje tory, jednak skala wstrząsu, którą wywołał COVID-19, wydaje się tak duża, że pewne korekty mogą zamienić się w trwałe rozwiązania. A przemawia za tym prognozowany spadek polskiego PKB na poziomie, który na pewno uwidoczni się również w eksporcie i w imporcie.
Ale jak wynika z badania Sytuacja polskich przedsiębiorstw i rynku pracy po lockdownie przeprowadzonego na zlecenie Polskiego Instytutu Ekonomicznego i Polskiego Funduszu Rozwoju, ponad 60% przedsiębiorstw dotknął spadek zamówień, a co czwarta firma ma trudności z regulowaniem zobowiązań. Dlatego też szansą dla firm, które ucierpiały przez pandemię, może być zmiana modelu prowadzenia działalności, czy właśnie ekspansja zagraniczna. Korzyściami, które wynikają z internacjonalizacji, są między innymi wzrost sprzedaży czy konkurencyjności firmy, ale też również dywersyfikacja przychodów. W kontekście dofinansowania wyżej wymienionej działalności ze środków polityki spójności przedsiębiorcy mogą liczyć na wsparcie z krajowych programów operacyjnych, takich jak Inteligentny Rozwój, jak Polska Wschodnia. Szczegóły znajdziecie Państwo na stronach Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, ale również komplementarne wsparcie oferują regionalne programy operacyjne zarządzane przez marszałków województw. Co ważne podkreślenia, w trwających już planowanych do ogłoszenia naborach wprowadziliśmy szereg udogodnień, szereg korzystnych dla beneficjentów rozwiązań wobec aktualnej sytuacji pandemii. Wśród najważniejszych mogę wymienić chociażby możliwość wydłużenia okresu realizacji projektów, kwalifikowalność kosztów odwołanych wyjazdów, targów czy misji gospodarczych, pod warunkiem, że problemy te wynikały albo spowodowane były wystąpieniem pandemii, ale również wprowadziliśmy szereg zmian w rozliczaniu projektów, tak żeby ułatwić realizację tych przedsięwzięć współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej. Na bieżąco jako resort, jako ministerstwo odpowiedzialne za zarządzanie strumieniem środków funduszy Unii Europejskiej reagujemy też na pojawiające się problemy i docierające do nas sygnały, a celem naszych działań jest przede wszystkim przeprowadzenie przez gospodarcze turbulencje spowodowane COVID-19 te podmioty, te organizacje, które skorzystały z funduszy unijnych, bądź też planują z nich skorzystać. Jednocześnie nie możemy też w całym tym zawirowaniu spowodowanym pandemią zapominać o przyszłości i musimy mieć na uwadze kolejne rozdanie środków finansowych na lata 2021-2027. W tym kontekście pragnę zapewnić, że w programach operacyjnych polityki spójności planowana jest kontynuacja wsparcia z zakresu internacjonalizacji.
Obecnie pracujemy nad szczegółowymi regulacjami szczebla europejskiego, które wskażą nam możliwe spektrum działań. Niemniej już teraz myślimy o finansowaniu wydatków związanych z promocją zagraniczną, internacjonalizacją MŚP, budową kompetencji, strategii ekspansji zagranicznej, czy też dopasowania produktów i usług do rynków docelowych. Szanowni Państwo, dziś nie sposób przewidzieć, jak duży będzie faktyczny wpływ epidemii COVID-19 na polski eksport. Z pewnością przedsiębiorcy będą musieli mierzyć się z utrudnieniami do czasu, aż zostanie ona skutecznie opanowana. Jednak ci, którzy odnajdą się w tej nowej sytuacji i przetrwają ten trudny okres, wyjdą z niego na pewno silniejsi, a wówczas najpewniej powrócą do szukania nowych możliwości rozwoju sprzedaży swoich towarów na pozaeuropejskich rynkach. Nie jesteśmy już bowiem krajem wyróżniającym się tanią siłą roboczą, w którym fabryki produkują podzespoły dla zagranicznych koncernów. Coraz więcej firm może pochwalić się wysokiej jakości produktami, innowacyjnymi usługami, jak również bardzo dobrze zorganizowanymi procesami produkcyjnymi i logistycznymi. Chciałam Państwu zapewnić, że jako minister Funduszy i Polityki Regionalnej zrobię wszystko, co w mojej mocy, by w planach na okres 2021-2027 szczególny nacisk położyć na wsparcie mające na celu odbudowywanie popytu na towary i usługi po pandemii oraz dostosowywanie oferty do nowych rynków zagranicznych. Przedsiębiorcy, którzy zdecydują się na wyjście poza nasz rodzimy rynek, z pewnością będą mogli skorzystać z bogatej oferty instrumentów na miarę ich potrzeb. Planujemy oprócz schematów dotacyjnych wsparcie także w formie instrumentów finansowych. Szanowni Państwo, kończąc, chciałam jeszcze nadmienić, że handel zagraniczny w najbliższym czasie poważnie się zmieni, ale pandemia koronawirusa nie powinna być postrzegana jedynie jako zasadnicza przyczyna tych zmian, ale jako katalizator zmian, które są widoczne na świecie od kilku lat. Kluczowe z nich to powrót produkcji przemysłowej do krajów macierzystych, rozwój firm w oparciu o technologie cyfrowe, w szczególności komunikację online, ale również konieczność zapewnienia bezpieczeństwa dostaw na rynkach zagranicznych. I właśnie takich zmian Państwu życzę. Życzę Państwu dalszej, udanej części kongresu, wielu ciekawych spotkań, rozmów i wielu dobrych pomysłów na przyszłość. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Pani minister, czy mogę na sekundkę przytrzymać panią minister, ponieważ pojawiło się jedno pytanie. Czy rząd planuje zaprosić Polonię gospodarczą z różnych krajów do wsparcia internacjonalizacji polskich firm, czyli chodzi o Polonię gospodarczą. MSZ, Wydziały Ekonomiczne powinny w tym uczestniczyć i ambasadorzy?
Oczywiście powinniśmy rozmawiać z bardzo szerokim gronem odbiorców, więc my projektując zakres wsparcia również na nową perspektywę finansową, ale ten i obecny, konsultujemy i rozmawiamy z bardzo szerokimi potencjalnymi beneficjentami przyszłych programów.
Super, bardzo serdecznie pani minister dziękujemy zatem za to wystąpienie. Dziękujemy uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Wystąpiła przed nami pani minister Małgorzata Jarosińska-Jedynak, minister Funduszy i Polityki Regionalnej. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Państwu przypominam, że uczestniczymy w tym momencie w kongresie Business Without Limits, siódma edycja naszego wydarzenia, które jak co roku odbywa się w czerwcu w G2 Arena i zbiega się z jubileuszem naszego obiektu. Proszę powtórzenie o informacji. A przed nami kolejna osoba, która dzisiaj w programie wystąpi. Będzie to prelekcja Jak rozwijać ekspansję międzynarodową mojej firmy w dobie pandemii. Jak wygląda w praktyce odmrażanie gospodarki.